Biografia tego człowieka to jeden z największych paradoksów w historii XX wieku. Wybitny noblista, chemik, który przyczynił się do zagłady własnego narodu. Fritz Haber, Żyd, który opracował Cyklon B. Jest rok 1918. Mający żydowskie pochodzenie urodzony we Wrocławiu chemik otrzymuje Nagrodę Nobla za syntezę amoniaku z azotu i wodoru. To rewolucjonizuje przemysł w Niemczech, choć Haber ma na sumieniu niechlubną kartę opracowanie gazów bojowych, które Niemcy wykorzystywali w czasie I wojny światowej. Po jej zakończeniu zajmuje się tematem środków na szkodniki. Szuka sposobu na opracowanie preparatu do zabijania pcheł, wszy i pluskiew. W jego laboratorium powstaje Cyklon B, ziemia okrzemkowa w formie granulek nasyconych cyjanowodorem. W 1934 roku Haber jako Żyd zostaje zmuszony do emigracji. Umiera rok później w Wielkiej Brytanii. Ten chemik nie doczekał czasu, jak preparat został wykorzystywany w czasie wojny. Początkowo służył odwszawianiu ubrań więźniów obozów. Później Niemcy wpadli na pomysł masowego mordowania nim ludzi. 4 kg cyklonu B były w stanie szybko zabić około 1000 osób. Kilogram środka kosztował jedynie 5 marek niemieckich. W Auschwitz po raz pierwszy cyklon B został użyty przeciwko grupie więźniów Polaków i jeńców z Armii Czerwonej we wrześniu 1941 roku.